Siemanec ludzie, z tej strony Adrian i witam was w czwartym odcinku z Residenta 7. Miałem sobie zrobić taki dwudniowy detoks od rodziny Bakerów. Wyszedł w sumie trzydniowy, ponieważ wczoraj miałem wielkie problemy z nagraniem tego odcinka. Przez co niestety wiem, co będzie przez najbliższe pół godziny rozgrywki. No ale za to wleci jeszcze dzisiaj po południu jeden odcineczek z dalszej części, czyli dzisiaj będą dwa odcinki. A my musimy zrobić w tym odcinku po raz drugi niestety znaleźć trzy psie głowy i otworzyć drzwi dziedzińca i wziąć strzelbę. Jeżeli chodzi o trzy psie głowy, no to jedną już znaleźliśmy. Drugą zaraz znajdziemy, trzecią będziemy musieli się udać kawałeczek dalej. Strzelby jeszcze nie wiem, jak mam wziąć. Tutaj mamy jeszcze właśnie figureczkę. Dobra, no nieważne, idźmy dalej. Żeby też tego za bardzo nie przedłużać, to będzie pewnie krótszy odcineczek, no bo jako że wiem, co już mam zrobić, to powinienem sobie szybko w miarę poradzić. Ok, tutaj mamy właśnie tą... Mamy wahadło zegara, które możemy tutaj wrzucić i dostaniemy drugą głowę psa białą. Lećmy sobie ją od razu też tam włożyć. Kurczę, strasznie tutaj ciemno. Mało co widzę, jeszcze mi słońce świeci. O właśnie. Jest Janusz. Jemu trzeba strzelić w głowę. O, dobra, trzy razy starczyło. Nie żyje? No. Jeszcze wstanie oczywiście, to jest norma w jego przypadku. Biegnijmy tutaj. I tutaj mamy tą drugą psią głowę. Włóżmy sobie. Jesteśmy na tej głównej hali, tutaj już nie mamy nic za bardzo do znalezienia. Tutaj drzwi mamy zamknięte ze skorpionem. To czytaliśmy, więc przeciśnijmy się przez tą szczelinę. No i świetnie. Jesteśmy w pokoju z Jelonkiem. Ja jeszcze sobie sprawdzę tylko, czy mi się to wszystko nagrywa. Wy macie w tym czasie czas na zostawienie łapeczki, subskrypcji, komentarza. Byłbym wdzięczny. I już nagrywa się, ok. Także lećmy dalej. Kurczę.
To lećmy dalej w takim razie. Tutaj już nic do znalezienia raczej nie mamy. Wszystko pozbieraliśmy z tego pokoju. Wytrychu tutaj nie mamy, żeby otworzyć. I te drzwi były chyba ostatnio zamknięte, z tego co pamiętam. A teraz możemy nimi normalnie przejść. No właśnie, ta maść cała tutaj jest niepokojąca. I ten dźwięk też jest niekoniecznie fajny. Tutaj nic nie znajdziemy. I tutaj mamy drzwi Skorpiona. Czyli te drzwi prowadzą do tamtej głównej sali, z tego co pamiętam. A klucz zdobędziemy później. Okay. Tu mamy safe room. Zapiszę sobie grę. Tutaj powiedzmy nowy zapis zrobimy. I przeszukajmy pokoik. Mamy notatkę. Już ją przeczytamy. Coś jest ze mną nie tak. To pewnie to gówno, którym mnie karmią. Nie dam się zabić bez walki. Wezmę strzelbę z pokoju rekreacyjnego i sprawię, że pożałują tego, co mi zrobili. Musisz stąd uciekać. Kocham cię, Courtney. Żegnaj, Travis. Nie wiem, czy to nie jest właśnie to małżeństwo, o którym była mowa na tej karteczce, że żona się do niczego nie nadawała, a on został w ich rodzinie, ale pewien nie jestem. W każdym razie... Dobra, jeszcze sobie wrzućmy tylko tą kasetę mi, bo później będzie mi bardzo potrzebne miejsce w ekwipunku, a wolałbym się nie wracać. I naboje do strzelby też sobie wrzucimy, chociaż nie wiem, ile może się ich stakować, a na pewno ich trochę znajdziemy. No nieważne. Nabojów mamy 52. Okej. Jesteśmy na razie... Przejdźmy tędy. I wchodzimy do podziemi tego budynku. Dobra. Właśnie. Te ludziki, te potwory bardziej, może nie ludziki, można pokonywać na kilka różnych sposobów. Jednym sposobem jest właśnie strzał w głowę i napierdzielanie z nożyka, chociaż są też takie silniejsze, których nie damy rady niestety napierdzielać tyle czasu z nożyka. W każdym razie, jak na naszym smartwatchu. Na naszym smartwatchu jesteśmy ok, nie musimy się jeszcze leczyć. Słyszę dźwięki. Stąd te dźwięki, ok.
A jego może załatwmy po prostu trzema strzałami w głowę. Tak też można. Dobra, tutaj możemy coś znaleźć. Proch strzelniczy. Chyba nic więcej. O kurczę, jeszcze silne chemikalia, widzicie? Wcześniej tego nie znalazłem, także nawet okej. Ale tutaj już nic nie mogę znaleźć. Dobra, w każdym razie, jak możemy sobie silne chemikalia możemy połączyć z zielonym ziołem? Mamy wtedy jakieś mocne lekarstwo, przewraca całe zdrowie. I amunicja wypełniona dodatkowym prochem, który czyni ją jeszcze potężniejszą. Zmiana typu amunicji LT plus Y. Czy te naboje? A zróbmy sobie. Zróbmy sobie naboje. Aha, i to muszę przeładować cały... Oj kurczę, dobra. Przeczytajmy sobie to. Lukas, złapałem gościa, który stale próbuje uciec. Zamknąłem go w pierwszej spalarni od lewej, żeby znów się nie wymknął. Wyciągnij go, jak będzie gotowy. Wiesz, jak otworzyć drzwi, prawda? Pamiętaj 3A i odcisk ręki. Z dziewczyną możesz zrobić co chcesz. No właśnie, 3A i odcisk ręki. Jeśli chodzi o to, ja tu trochę główkowałem na tym, ale w końcu mi się udało. Musimy otworzyć ten piec, bo to jest Tamara, która ma w swoim imieniu 3 literki A. I odcisk ręki mamy tutaj. Co ciekawe, to jest ten Travis, którego notatkę znaleźliśmy na górze. No właśnie, tutaj możemy to otworzyć, ale wyskoczę z tego. Okej. Możemy uciec kawałeczek. Strzelić mu znowu w głowę. To jest właśnie jeden z tych silniejszych potworów, który potrzebuje nawet i 10 strzałów w głowę, z tego co wiem. No u mnie się zawsze właśnie gdzieś tak na 10. Czeknijmy w tą stronę. 9 chyba, bo miałem pełny magazynek, nie? No to 9 strzałów w głowę. I tutaj znajdziemy właśnie klucz do prosektorium, które będzie kawałeczek dalej. Tędy przejść nie możemy. Możemy przejść za to tutaj, przez te drzwi lub przez te drzwi. Pierwsze przejdziemy przez te drzwi, ponieważ mamy tutaj względny spokój i możemy sobie na spokojnie przeszukać. Tu mam monetę starożytną, której wcześniej nie zauważyłem. A teraz jest. Ok, amunicja pistoletowa. Mapa przetwórni, ale to zaraz. I amunicja pistoletowa, ok. Ile mamy amunicji? Amunicji mamy nie to sporo. Mapa przetwórni. Już wiemy, gdzie się poruszamy. Także no jesteśmy ogólnie w jakimś prosektorium spalarni, coś w ten deseń. Tu możemy otworzyć.
Okej, ale zamknijmy to w takim razie. Tam jest przejście... Oj, coś mi się przycięło strasznie. Tam jest przejście, skrót taki do tego pomieszczenia na górze naszego safe roomu. Mamy wytrych, mamy klucz skorpiona i zdjęcie skarbu. To zdjęcie skarbu jest bardzo nam właśnie przydatne, ponieważ jest to obok tej lodówki w tym pokoju z jelonkiem. A tutaj mamy ukryłem tu coś fajnego, spróbuj to znaleźć. I mamy też ziele. Przejdźmy sobie jeszcze tutaj, bo też coś ma ten i chemikalia. Dobra, ja w takim razie sobie polecę. No właśnie, o nim też totalnie zapomniałem, aż się przestraszyłem. Dobra, dziabnijmy go. Po prostu dziabnę ci, dziabnę ci, dziab, dziab, dziab. Dobra. Poradziliśmy sobie. O, i stąd też jeden wychodzi. Tego nawiasem mówiąc totalnie, kurde, nie widzę. Oj, trafił mnie. A ja go nie widzę totalnie, bo... Tutaj oczywiście zjebało mi się audio, dlatego chwilę musicie obejrzeć sam klip i słyszymy się już na górze. Skarbu możemy sobie chyba przerzucić, bo nie wiem, czy tam będzie potrzebne. Apteczki, naboje, klucz do prosektorium. No nie, wszystko nam się już przyda. Możemy sobie zrobić ewentualnie jedną apteczkę, żeby mieć troszkę więcej miejsca. I wróćmy się tam kawałeczek dalej. O, tu mamy też drzwi ze skorpionem. Także możemy sobie użyć tutaj klucza i przenosimy się od razu do tego głównego salonu. Mamy taki po prostu skrócik. Bo nie jestem pewien, czy później nie będzie nam ten wytrych potrzebny, ale otwórzmy. Znajdziemy tutaj naboje do strzelby sztuk 6. Ok, no i tutaj mam właśnie obok lodóweczki ten piecyk, a w nim znajdziemy sterydiany. Sterydian kreataniny. No bierzemy jak swoje oczywiście, bo zwiększy nam to naszą odporność, siłę.
Dobra. Wszystko? Chyba tu mamy wszystko, możemy wracać. Jeszcze sobie wrzucę. Najwyżej do tego pokoiku te naboje do strzelby. Chociaż nie, dobra, wiecie co? Zostawię to, bo one i tak się stakują. Nie wiem, ile ich może być w staku, ale znajdziemy ich jeszcze troszkę, więc nie ma co. Dobra, tutaj możemy wrócić. Przez drzwi, Adrian, przez drzwi. Gdzie tam lecisz? Chyba wszystko znaleźliśmy. Z tego, co mieliśmy znaleźć. No i tak. Przejść możemy jeszcze tędy. Ale tutaj mamy... O, też naboje do strzelby swoją drogą, których też wcześniej zauważyłem. Mamy figurkę. Trzeba ją pchnąć. Czy może się wystarczy? O, wystarczyło kucnąć. I psychostymulanty, które nam się przydadzą na pewno, jeżeli będziemy chcieli znaleźć jakieś przydatne rzeczy w miejscach. Bo niektóre z tych rzeczy są naprawdę, kurde, pierońsko poukrywane. Dobra, przejdźmy sobie przez te drzwi. Kolejne jakieś mamy pomieszczenie, w którym totalnie, kurde, nic nie widzę. I amunicja pistoletowa. Przeładujmy sobie też od razu. I chemikalia. Oj, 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 oj. Możemy uciec, czy nie możemy? Nie widzę ich. Spierdylaj. Jeden. Drugi, trzeci. Dobra, nożem go, nożem go, nożem. Teraz już go nożem. Okej, daliśmy radę. LB, nie wiem, dlaczego gra mi pokazuje obronę. Czy to naprawdę aż tak na nich dobrze działa? Kurczę, szczerze bym nie powiedział. Dostaliśmy kolejne ziele, które znowu możemy zrobić jako... Ale wolałbym szczerze zrobić sobie amunicję do pistoletu, bo ona się nam na pewno przyda. Ale dobra, no już trudno, zróbmy sobie. Ja mam na pewno jeszcze te lepsze naboje, tak? O właśnie. Co jest, kurde? Uciekaj, Adrian. LT plus Y. I na ile one są dobre? O, mają pierdolnięcie. No dobra, no ale i tak muszę użyć 3 strzały, żeby zabić tego jednego, bo to jest silniejszego.
Chodź, ucieczka tutaj gdzieś. Czy nie ucieczka? Nie ucieczka. Dobra, w tą stronę, Adrian. Dobra, udało mi się uciec. Jeszcze żyjesz, okej, czyli już nie mamy tych naboi. Zmieńmy na te lżejsze. Gdzie ten jeden zniknął? On gdzieś tutaj był. Nie no, gdzieś był na pewno. Okej, czyli mamy chyba względny spokój przez chwilę. I silne chemikalia, których możemy użyć do... No właśnie nie bardzo do czegokolwiek, bo nie mamy nic. No ale okej, jeżeli to już zdobyliśmy, to tu mamy właśnie te drzwi do prosektorium. Przejdźmy sobie przez nie. O, i tutaj jesteśmy w całym tym prosektorium. Dziwne, że tutaj mamy głowę psa, którą możemy zabrać. <laughs> No jednak właśnie nie możemy.
I was gonna be a father. Now she says he will be her father. No, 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 no. I will find him and I will make him suffer. And you, my friend, will help me.
Okej, chwila napięcia, czy nas zobaczy. Na szczęście nie zobaczył. Czy tutaj mogę coś znaleźć ciekawego na tych półeczkach? Chyba nie. W każdym razie tutaj mamy to mogę otworzyć. Kurczę, niestety no nie ma tych samych emocji, co jak przechodziłem to za pierwszym razem. Co pewnie będzie widać, słychać. No ale tak jak mówię, niestety złośliwość rzeczy martwych nie wybiera. Wszystko mi się skiepściło, nie szło tego wrzucić. Ziele mamy, naboje do strzelby mamy, okej. To zróbmy sobie teraz tą silniejszą. Tak, żeby po prostu mieć. I tędy możemy przejść. Dobra. Tu chyba niekoniecznie coś, cokolwiek mogę znaleźć. Ale wybiegnijmy sobie tutaj na górę. Te drzwi. I tutaj jest właśnie ten policjant. On nam chciał, kurczę, pomóc. Niestety nie wyszło mu to na dobre. No ale też tak chciał pomóc, jak chciał.
Poor deputy.
Jakby chciał nam pomóc, to by nam dał broń, ale dostaliśmy od niego scyzoryk, który tak czy siak nam się bardzo przydał. Okej. Przejdźmy sobie dalej, bo właśnie Jeszcze mogę zejść na dół. Wcześniej nie zszedłem na dół, bo nie widziałem, że jest taka opcja. O kurczę, tu mamy proch strzelniczy. To mogę sobie zostawić i użyć tych lepszych nabojów. Przynajmniej wytworzyć sobie te lepsze naboje. No nieważne. No nie gadajcie. Haha. A nie, chwila, a mogę zwykłe, dobra. To też jest okej. Zwykłe naboje też się na pewno przydadzą. No właśnie. Tutaj się szykuje walka z Januszem. Z tym, że nie będzie to taka zwykła walka. Bo trzeba się z nim trochę pobawić w kotka i myszkę. Nie dać się mu trafić, to jest najważniejsze. Gdzie on jest? Możemy go kopać. To też ciekawe. Ucieczka. Dobra. Oj, jednak mnie trafił. No to świetnie. Przeładujmy sobie w ten czas. Gdzie on jest? Tutaj. O Jezus, coś tu poleciało. Czy to po prostu... Dobra, ucieczka tu. I kopnijmy go. Okej. Nie do końca wiem, czy ja powinienem w to strzelać. On to teraz jakoś tak dziwnie mutuje. No, ta głowa tak z tyłu, chuj. Wstał. Haha, no właśnie. Ale całkiem dobrze, że on to rozrywa. Ja mam teraz czas na wzięcie sobie ziela. Wcale nie czadowo, no wcale. Ale ja mogę wziąć piłę mechaniczną. Kurwa, i mam za mało miejsca na piłę mechaniczną. Adrian, ty głupku. A chuj to ziele brałeś. Wyrzuć to ziele. Użyj, użyj, dobra. No i tak zaraz będę musiał użyć apteczki. Chcąc nie chcąc. Dobra, bierzmy tą piłę w końcu. I możemy atakować. Może tego było trzeba tobie. Ja wcale nie chciałem walczyć. No świetne, no. No Janusz jest trochę pierdolnięty. Ciekawi mnie, jak wyglądała ich rodzina. Może się uleczmy.
No kurwa, trafił mnie znowu. Ciekawe mnie, jak wygląda. Okej, mogę teraz dźgać go. Dawaj, dawaj, dawaj. Uruchom silnik. Właśnie ciekaw jestem. A, kurczę, nie zdążyłem się obronić. Dobra, udało się obronić. Dawaj, tniemy mu głowę. Dawaj, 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 dawaj. Ah. I pchamy. Kurwa, włącz się. Teraz w takim momencie. Dawaj, dawaj, dawaj. No Janusz już kurwa jest za bardzo wytrzymały jak na takie. Okej. No, odpal ten. Aj. Obroniłem się. O! Jakieś osiągnięcie przy okazji odblokowałem. Świetnie. A, dobra, chyba już po nim. Czy nie? <laughs> Wybuch. Wybuchnął. Ale nóżki jeszcze chodzą, nóżki jeszcze chodzą. Możemy je... Raz, dwa, trzy, dobra. Odpal tą głupią. Dobra, mogę wziąć apteczkę. Sprawdźmy na naszym smartwatchu jeszcze, jak wygląda nasze zdrowie. No i ciekawe, jeszcze nam rączka trzęsie przez tą piłę mechaniczną. Dobra, więc użyjmy apteczki w takim razie. No i będziemy musieli wyjść tędy. Tędy to jest... O, oczywiście piłą niestety tracimy. Przez to nasz łańcuch, najprawdopodobniej. No, tak jak mówiłem. Dobra, było trochę krzyku, trochę głośno było. Mam nadzieję, że mi to jakoś kurde nie łapało.
No i tak, to była ta część gry, którą próbowałem nagrywać wczoraj. Nie udało mi się niestety, no ale tak jak mówię, dzisiaj jeszcze wleci drugi odcineczek, ja się z wami na ten moment żegnam. Po południu będzie drugi, ten sobie tylko obrobię i tak jak mówiłem, zachęcam do zostawienia łapeczki, subskrypcji. Hej, cześć, do zobaczenia w następnych odcinkach.